Witam Pana bardzo serdecznie w Twojej telewizji regionalnej. Dzisiaj spotykamy się na terenie gminy, miasta i gminy Wasilków. Dzisiaj chciałbym z Panem porozmawiać troszeczkę na temat rekreacji, na temat sportu i wszystkich tych rzeczy, które są z tym powiązane. Właśnie znajdujemy się obok stadionu miejskiego w Wasilkowie, obok kortów tenisowych, które doszły mi słuchy też, że w niedługim czasie będziecie starali się zrobić zakrytymi kortami po to, żeby można było wieczorami czy też o każdej porze roku z nich korzystać.
Witam pana redaktora, witam państwa. Faktycznie jesteśmy w sąsiedztwie Stadionu Miejskiego w Wasilkowie. Tutaj szereg ważnych przedsięwzięć już zrealizowaliśmy, choćby wspomniane przez pana 3 korty tenisowe ze środków zewnętrznych, ponieważ mieliśmy 50% dofinansowania z lokalnej grupy działania Puszcza Knyszyńska. Co warto wspomnieć, również dokonaliśmy renowacji dwóch boisk piłkarskich, zarówno jeśli chodzi o płytę główną, jak i płytę boczną. No i tutaj wspomniał Pan o tym, że otrzymaliśmy 7 200 000 złotych dofinansowania właśnie na to, żeby zakryć zarówno korty tenisowe, jak i na to, żeby powstała sztuczna murawa piłkarska, która naszym piłkarzom pozwoli grać w cały sezon i trenować, więc to myślę, że istotne, że nie tylko w okresie, w którym warunki pogodowe sprzyjają, ale również przez cały rok będzie można w Wasilkowie grać zarówno w tenisa, jak i w piłkę nożną. Na sport zresztą bardzo mocno stawiamy. KS Wasilków walczy o awans do trzeciej ligi piłkarskiej.
Jeśli chodzi o piłkę nożną i o sport, w gminie Wasilków nie tylko klub sportowy Wasilków istnieje, są też inne kluby, też bardzo wartościowe.
Dokładnie tak. Rozwój sportu jest u nas bardzo szeroki. Jest naprawdę fantastyczny zespół Kyokushin Team Karate Wasilków, mnóstwo też pasjonatów sportu. Mamy klub sportowy w Studziankach. Mamy też siatkarki zrzeszone w klubie UKSZ Wasilków, dokładnie.
UKSZ.
No i cały czas też jesteśmy otwarci na inne aktywności. Przez ten czas wiele razy w różnych wydarzeniach wspieraliśmy też choćby wędkarzy i inne rozmaite grupy, które się do nas zgłaszały. Pamiętam, że choćby był też taki rajd pieszy, czy choćby ten Puchar Polski w Nordic Walking, który u nas gości. Przedsięwzięć jest Całe mnóstwo, tenis stołowy i wiele, wiele innych.
Puchar Polski w Nordic Walking to jest impreza ogólnopolska. W jaki sposób zagościła na ziemię wasilkowską?
Znaczy tutaj akurat ciekawa historia, ponieważ podczas naszej wizyty studyjnej w gminie Potęgowo akurat natrafiliśmy właśnie na Puchar Polski w Nordic Walking, który się tam odbywał. Nawiązaliśmy kontakty i tym sposobem właśnie to wydarzenie również zagościło w Wasilkowie. Osobiście stwierdziłem, że jest duża wartość właśnie z tego typu przedsięwzięcia i że mnóstwo ludzi w różnym wieku w tym uczestniczy, od najmłodszych aż po seniorów.
Panie burmistrzu, takie imprezy jak turniej karate, który organizuje Kyokushin Team Wasilków, takie imprezy jak właśnie Puchar Polski Nordic Walking, to są imprezy, dzięki którym mieszkańcy naszego kraju, a także z zagranicy są w stanie zobaczyć gminę, dojechać na Podlasie, zobaczyć też, jak Podlasie wygląda, obejrzeć chociażby zabytki czy miejsca naprawdę bardzo ważne kulturowo.
Dokładnie tak, my na to, co robimy, patrzymy bez jakichkolwiek kompleksów. Uważamy, że możemy być w wielu obszarach najlepsi, czy w województwie, czy nawet w Polsce i stawiamy na różnego rodzaju przedsięwzięcia. O tym choćby świadczy, myślę, czy piosenka wasilkowska, czy nasza loteria podatkowa, mieszkasz w gminie Wasilków, wygrywasz. Przecież można śmiało powiedzieć, że ta ubiegłoroczna edycja tej loterii była największą, najbardziej rozpoznawalną spośród wszystkich samorządów w Polsce i to z największą pulą nagród i to mimo tego, że wcale nie byliśmy samorządem, który na organizację tej loterii wydałby najwięcej.
Panie burmistrzu, właśnie kierujemy się w okolice zalewu. Wasilków to także sporty wodne. Macie tutaj bardzo fajny wyciąg narciarstwa wodnego. Zalew się zmienia. Zmienia się od pewnego czasu.
Mhm.
Ja to obserwuję od naprawdę wielu lat. Co mianowicie teraz się dzieje z zalewem?
Znaczy przedefiniowaliśmy też w ogóle spojrzenie na zalew, no bo to, jak on wyglądał jakby od strony ulicy Białostockiej, po pierwsze duże ograniczenia przestrzeni, niszczejące już pomosty. W ogóle uważałem zawsze, że ta strona jakby określmy to południowo-wschodnia jest znacznie mniej atrakcyjna niż ta właśnie strona północno-zachodnia zalewu i to z wielu przyczyn. Po pierwsze jest tu więcej miejsca, jest myślę, że spokojniej, lepszy tutaj jest widok i są znacznie większe możliwości na wszystko, choćby na miejsca parkingowe, które tutaj powstają. Tutaj też przewidujemy plażę, która będzie największą plażą w skali całej gminy. Fantastyczny plac zabaw dla dzieci, tężnie solankowe.
I wypożyczalnia kajaków wraz z toaletą. Plany mamy na przyszłość równie ambitne. Chcemy, żeby powstała tutaj wieża widokowa. Chcę też doprowadzić do tego, żeby była kładka przez rzekę Supraśl wzdłuż tej tamy wodociągów. No i w ogóle zamierzenia są na tyle ambitne, że zmierzamy ku temu, żeby swój spacer rozpoczynać powiedzmy na wysokości ulicy Dwornej, czyli tam, gdzie obecnie znajduje się komisariat policji i straż pożarna, i żeby ten spacer móc kontynuować właśnie wzdłuż rzeki, wzdłuż bulwarów. Tutaj czekamy, myślę, że lipiec będzie ważną datą, ponieważ złożyliśmy wniosek z programu Polska-Ukraina właśnie na stworzenie takich bulwarów wzdłuż rzeki z innym naszym partnerem, z gminą Mosty Wielkie, więc czekamy na jego ocenę. No i oczywiście sam zalew i jeszcze ponadto, tak jak tutaj jedziemy, po lewej stronie już wpisaliśmy do budżetu pracę nad dokumentacją techniczną na stawy, więc to byłby taki wspaniały, myślę, ciąg pieszo-rowerowy do spędzania czasu blisko właśnie wody, blisko natury. Myślę, że to by było coś wyjątkowego.
Panie burmistrzu, znajdujemy się w Dolinie Cisów. Tutaj też została zbudowana wiata rekreacyjna, miejsce do odpoczynku dla osób, które korzystają z rowerów, czy to miejskich, czy to też górskich, czy też kolarzówek. Bardzo ciekawa i bardzo fajna inwestycja też w rekreację i w sport dla mieszkańców, ale nie tylko dla mieszkańców Wasilkowa.
Myślę, że fantastyczne miejsce na samym początku Wasilkowa, zrealizowane w dużej mierze też dzięki staraniom samych mieszkańców z budżetu obywatelskiego. Odbywają się tutaj różne wydarzenia, integracje sąsiadów, w sąsiedztwie właśnie stacja Bikera, a także można powiedzieć, że początek naszej gminnej obwodnicy rowerowej. Spotykamy się w sąsiedztwie wiaty przy osiedlu Doliny Cisów. Świetne miejsce do spotkań, do rekreacji. Co też ważne, w sąsiedztwie tej wiaty możemy rozpocząć swoją podróż gminną obwodnicą rowerową Wasilkowa. W sumie 30 kilka kilometrów. Jest tutaj tablica informująca o naszych szlakach rowerowych i ich przebiegu. Po sąsiedzku też znajduje się stacja rowerów Biker, jedna z trzech na terenie miasta Wasilkowa. Wszystkie te stacje zaczęły działać od ubiegłego roku.
Panie burmistrzu, rekreacja w Wasilkowie jest na bardzo wysokim poziomie, sport jest na wysokim poziomie. Sporty wodne kilka chwil wcześniej o nich porozmawialiśmy na temat zalewu, ale też chciałbym, żeby Pan opowiedział o tej nowej plaży, która pojawiła się w przestrzeni Wasilkowa. Po prawej stronie od wjazdu z Białegostoku. Bardzo fajne leżaki, bardzo fajne Parasole z zadaszeniem takim, które pomaga oczywiście plażowiczom na odpoczynek i na relaks, i pojawiło się wreszcie dużo piasku takiego typowo plażowego.
Tak, tutaj przez te ostatnie lata stworzyliśmy, można powiedzieć, wiele plaż na terenie zarówno miasta, jak i gminy. Myślę, że właśnie taką pierwszą, która wprowadzała pewne nowe trendy, właśnie była ta po prawej stronie. Jest to plaża zrealizowana dzięki zwycięstwu w budżecie obywatelskim. Właśnie na tej plaży są piękne leżaki, jest dużo piasku. Są też, jak widać, parasole, rozkładane również w sezonie są hamaki. Myślę, że piękne, piękne miejsce. I ono też zapoczątkowało właśnie, myślę, takie zwyczaje inwestowania w plażę i to, że plaże zaczęto coraz częściej u nas składać jako wnioski do budżetu obywatelskiego. I takie wyjątkowe miejsce powstało właśnie na plaży tak zwany Nowy Gaj z inicjatywy pana radnego Łukasza Bojanowskiego. Pan Łukasz bardzo zabiegał o tą inwestycję. Pamiętam, że wówczas ona zdobyła najwięcej głosów spośród wszystkich przedsięwzięć. No i cały czas bardzo tutaj czuwa nad tym miejscem, bardzo się angażuje, wciąż przedstawia nowe pomysły co do rozwoju tego nowego gaju. Ja jako wasilkowianin od urodzenia też ten Nowy Gaj zawsze bardzo z dużym sentymentem wspominam, bo w sumie była to moja ulubiona taka plaża w samym mieście Wasilków z dzieciństwa. Lubiłem też oczywiście plażę w Dąbrówkach i w Nowodworcach. Do plaży w Nowodworcach właśnie zresztą teraz też zmierzamy. Tu warto powiedzieć, że grunt pod tą plażę pozyskaliśmy z Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa i tam również bardzo tą plażę rozwijamy.
W nawiązaniu do plaży w Nowym Gaju to też trzeba wspomnieć o Podlaskim Klubie Morsów, który na stałe zawitał do Wasilkowa. To jest bardzo duża ilość ludzi, która odwiedza gminę.
Słusznie, co roku inaugurujemy sezon morsowy, co roku też jest duże wydarzenie związane z jego zakończeniem. Morsy są na tyle fajną, ciekawą grupą, która potrafi się świetnie bawić, jest tam duża energia, dużo uśmiechu, mnóstwo radości. Widać, że lubią ze sobą spędzać czas.
Panie burmistrzu, w tym spotkaniu powiedzieliśmy troszeczkę o sporcie, o rekreacji na terenie gminy Wasilków. Wy jako gmina Wasilków bardzo wspieracie takie inicjatywy sportowo-rekreacyjne. Jakie macie plany na rozwój dalej rekreacji i sportu na terenie gminy Wasilków?
Nadal chcemy rozwijać tą bazę sportową. W tych ostatnich latach też warto wspomnieć, że zrobiliśmy bieżnię przy stadionie, a także boisko.
Przy szkole podstawowej przy ulicy Polnej.
Tak, jeśli chodzi o bieżnię i też tutaj boisko wielofunkcyjne przy szkole podstawowej przy ulicy Mickiewicza. Tak jak wspomniałem, będziemy dalej rozwijali tą infrastrukturę na stadionie miejskim. Będzie sztuczna murawa, będą kryte korty. Myślę, że niebawem też będziemy myśleli nad kolejnym jeszcze boiskiem piłkarskim. Będziemy też myśleli nad inwestycjami związanymi na przykład z rozbudową jakby też szkół w tą stronę, żeby były na przykład kolejne sale sportowe jak najbardziej. No i też takie sporty jak na przykład siatkówka plażowa, czy też inne. No też będziemy na pewno otwarci na propozycje i oczekiwania mieszkańców, bo zawsze tacy jesteśmy.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za przybliżenie tematu sportu i rekreacji, panie burmistrzu.
Dziękuję ślicznie. Cała przyjemność po mojej stronie. Myślę, że to miła, przyjemna podróż była, którą spędziliśmy wspólnie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.